Siema, siema widzu, dając lajka i subskrypcję wspierasz mentalnie tak zdolnego, inteligentnego twórcę jak Zebo. No, podobają mi się te wasze komentarze, piszcie tak dalej. <laughs> Ale mówiąc o inteligentnych osobach, dzisiaj będziemy oglądać Najkę. Tak, dokładnie, tą Najkę, która ostatnio mówiła, że kobiety to w ogóle nie powinny wychodzić do pracy i to mężczyzna powinien zarabiać więcej, a kobiety powinny zostać w domu i się zajmować dziećmi oraz mężem, bo mąż też potrzebuje żony i tam inne duperele gadała, żeby tam się nie wylewało dziewczynom i tam co mają ubierać, bla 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 bla. W tym całym uniwersum dużo się ostatnio działo, bardzo dużo się działo, głównie to ze Spysińskim się w sumie działo, widziałem, że tam Spysiński bardzo dobrze się bawi z Najką, dlatego postanowiłem dołączyć do tej ich zabawy, bo tam gdzie się dwóch coś tam, to trzeci korzysta. I tym trzecim jestem ja, witam widzowie. <laughs> Mam nadzieję, że mieliście super piątek, nie, dzisiaj jest chyba czwartek, no to super czwartek, ale teraz czas na coś ważniejszego, widzowie, w naszym życiu, czyli Najkę. Najka jest najważniejsza w naszym życiu, pamiętajmy. Jak nie wiecie, co to Najka, no to to jest katoliczka, ale to samo w sobie, no co z tego, każdy se ma prawo wierzyć w to, co se chce, prawda? No właśnie Najka tak nie sądzi. Nie sądzi tak, że każdy ma prawo wierzyć w to, co chce, że jej racja jest jedyną racją i ogólnie to całe społeczeństwo się stacza. Jest trochę Mają Staśko, Maję Staśko na pewno kojarzycie wszyscy, tylko jest jakby odbiciem Mai Staśko, odbiciem lustrzanym, w sensie, że odwrotnie o 180 stopni, czyli też ekstremistyczne poglądy, ale po prostu w drugą stronę. Czyli wiecie, tak jak Maja Staśko sądzi, że kobiety powinny wszystko mieć odsłonięte i tak dalej, to znów Najka sądzi, że wszystko powinno mieć przykryte i najlepiej jakby kolana też przykrywały, bo wiecie, to wtedy w ogóle najlepiej było za tamtych czasów. I tak samo jak Maja Staśko szkodzi prawdziwym feministkom, tak samo Najka szkodzi prawdziwym katolikom. Ale jak już tak wstępnie zapoznaliście się z jej postacią, to teraz sobie obejrzymy film. Film, gdzie płacze. Dosłownie film się nazywa Najka płacze. Mnie to od razu wzruszyło i muszę iść na pomoc mojej księżniczce, więc oglądamy to. <laughs> Jezus Maria.
I ja mu mówię, jak się czuję. Mówię mu, że brakuje mi kogoś, kto by był zawsze przy mnie, bo dosłownie się boję komukolwiek zaufać,
Tutaj to brzmi, jakby Najka kręciła ze swoim widzem, bo ona tutaj mówi, że jakiś widz do niej pisze, że on jest widzem, ale w sumie to też prywatnie gadają. Ogólnie to wcale nie jest to toksyczna relacja, nie? Jak z widzem się ten, no nie, no to totalnie normalne.
bo zawsze ktoś ma do mnie jakiś problem. Po czasie zawsze każdy chce mnie zmienić, po prostu brakuje mi kogoś, kto mnie będzie dosłownie kochał taką, jaką jestem. O co chodzi? I teraz on dosłownie nawrzeszczał na mnie, w sensie tak pisząc.
<laughs> Jeszcze widz na nią nakrzyczał pisząc, rozumiecie? <laughs> Pewnie caps locka użył.
Powiedział mi, że to jest nienormalne, że jak ja się w ogóle jak na katoliczkę zachowuję, że co to w ogóle ma być. I teraz ja miałam takie...
Co? Przed oczami. Chodziło mu o to, że jakby ja nie powinnam płakać, tylko powinnam być pełna nadziei i w ogóle i pełna radości, tak jakbym nie mogła mieć uczuć.
Najka, z kim się zadajesz, taka się stajesz. No twoi widzowie, ci właśnie widzowie, którzy serio cię jakoś tam lubią i tak dalej, to są ludzie, którzy powielają, tak to się chyba mówi, twoje poglądy na internecie. Dlatego na przykład oni nie akceptują to, że kobieta pokazuje słabość i płacze. No, rozumiesz, o co chodzi? Tak samo my na ciebie patrzymy, jak ty na niego teraz.
Ale jeśli przychodzi jakiś człowiek do mojego życia i na początku mówi mu, że wszystko jest ze mną okej i że bardzo lubi moje poglądy, a później tak naprawdę ma ich serdecznie dość i mówi mi, że mam się zmienić, to to jest chore, bo ciągle w życiu spotykam takich ludzi.
Czyli jednak Najka jest taka sama w prywatnym życiu, jak jest na YouTubie? To ja współczuję jej partnerom wtedy, tak szczerze mówiąc. W sensie ona tutaj mówi o tym, że ktoś ją nie akceptuje taką, jaką jest, ale Najka, ty sama nie akceptujesz ludzi takimi, jakimi są. No, czy to lubią mężczyzn, czy kobiet, czy nie wiem, czy ubierają sukienki, czy dekolt mają na wierzchu. Co cię to interesuje? To jest takim, jakim jest człowiek, więc się powinno go akceptować. Tak samo ciebie się powinno akceptować, pomimo tego, że masz jakieś dziwne poglądy. I wiesz, posiadanie różnych dziwnych poglądów i dziwnych jakichś spostrzeżeń na świat i tak dalej, to jest jedno, ale forsowanie to na inne osoby i nieakceptowanie też ich poglądu to jest drugie. I według mnie to pierwsze jest okej, niech se każdy myśli to, co chce i tam wierzy w to, co chce i kurde robi to, co chce w sumie, ale forsowanie to na inną osobę, nieakceptowanie też to, że inne osoby mają inne opinie, to już jest złe.
Zawsze wielce mówił, że będzie przy mnie i tak dalej, a później zaczął mnie szantażować, że on mi nie wyzna miłości, dopóki z mediów nie wyjdę. Bo jakby gość żył w bańce mydlanej, w sensie on żył w takim idealnym życiu, gdzie po prostu nigdy nie miał większego problemu niż złamany ten najmniejszy palec.
Nie wiem, dla mnie to jest abstrakcja, bo ty też żyjesz w takiej bańce, takim idealnym życiu, że każdy musi myśleć tak jak ty i każdy musi robić tak jak ty. No to prawdopodobnie ten chłopak, którego spotkałaś, był jeszcze bardziej ekstremistyczny niż ty, no co, no, ktoś tam trafił na kogoś, tam jakieś takie powiedzenie było.
A jeszcze gorsi są ludzie, co mi mówią, że sama na tę samotność sobie zasłużyłam i że życzą mi najgorszego. Ja nie rozumiem, co ja tym ludziom zrobiłam.
<laughs> <laughs> Ojej, ja jestem zły, ktoś płacze, ja się śmieję, jak ja tak mogę? No nie wiem, no nie jest mi jej szkoda, tak szczerze mówiąc, w sensie, no czym sobie tak zasłużyła, że ludzie jej nie lubią? Teraz powinienem wstawić, jakby mi się chciało, momenty jak praktycznie każde środowisko obraża, ale mi się nie chce, ale chyba tym.
Mnie nic bardziej właśnie nie boli, tylko właśnie takie gadanie mi tego, że mnie nikt nigdy nie będzie nikt chciał, że jestem okropna i tak dalej, tylko że ja naprawdę nie rozumiem nawet, co ja źle zrobiłam.
Ona chyba troluje, w sensie to jest chyba jakiś zaawansowany troll, bo ona dosłownie tutaj, to jest film totalnej hipokryzji, w sensie ona mówi, o ja nie wiem co im zrobiłam, chcę po prostu, żeby ludzie mnie akceptowali takim jakim jestem, ale sama nie akceptuje ludzi takimi jakimi są, no I ona teraz narzeka, że inni ludzie mówią, że nikt jej nie będzie chciał taką, jaka jest, coś takiego, ale ona sama mówiła, że ludzie nie będą chcieli chyba tam osoby LGBT, czy coś takiego. Nie pamiętam do końca, to parafrazuję, czy jakkolwiek to się mówi, ale coś takiego było.
I przez to gdziekolwiek szukam pracy, to mi każdy pracodawca nawet w zwykłym, durnym butiku mówi, że mnie nie zatrudni, że straci klientów, jak mnie zobaczą, bo mnie ci ludzie kojarzą.
Ona tutaj mówi, że rzekomo ludzie nie chcą ją zatrudnić, dlatego że jakieś tam plotki są, że ona jest karana i idzie do więzienia. A co ty na jednym z filmów mówiłaś, co by mogło spowodować, że ktoś w butiku, czyli miejscu, gdzie się sprzedaje ciuchy, głównie dla kobiet, nie chcieliby cię zatrudnić?
Większość kobiet ubiera się teraz w sposób, który ja bardzo często mówiłam, że jest taki, bym powiedziała, jak pani kiedyś z lekkich obyczajów. Kochani, kiedyś kobiety, tak jak teraz chodzą po ulicy, czasami nawet w samych stanikach, by się tak w życiu nie ubrały. Kiedyś kobiety się szanowały, miały długie suknie do kolan, oczywiście, przepraszam, do kostek.
Kiedyś kobiety się szanowały i ubierały suknie aż do kostek. Może dlatego by cię nie chcieli na przykład w butiku, bo byś każdemu sugerowała, że wyglądają jak kobiety lekkich obyczajów, dlatego że nie mają sukienki do kostek, tylko chcą jakąś krótszą. I to jest naprawdę jeden z wielu, wielu powodów, dlaczego ktoś do butiku lub ogólnie pracy z innymi ludźmi by cię nie chciał zatrudnić. Niestety lub stety, to co robisz w internecie publicznie też jakby ciebie reprezentuje, więc prawdopodobieństwo, że znajdziesz pracę, tym bardziej jak ty masz takie ekstremistyczne poglądy, no jest po prostu mniejsze, no to jest logiczne.
To się tak naprawdę żygać i w tym momencie jestem tak na wszystkich influencerów zła, którzy na mój temat takie bzdury wygadywali, na przykład taki typowy Mateusz Spysiński.
Ja zawsze byłem anty Mateusz Spysiński, tym bardziej teraz, skoro moja ukochana Maja, Najka, płacze z powodu Mateusza Spysińskiego, to tym bardziej jestem za tym, aby go skancelować. Ale do konkretów. Ona tutaj płacze dlatego, że mówi, że poszła na rozmowę o pracę i podobno nie chcieli jej przyjąć dlatego, że są artykuły o niej, że podobno idzie siedzieć. I zapytacie Zebo, dlaczego by takie artykuły w ogóle powstały? No może dlatego, że Najka kiedyś powiedziała na swoim filmie, że osoba, która już z nami nie jest, zasłużyła na to, że z nami nie jest. Było bardzo o tym huczno i tak dalej, nie będę bardzo się w to zagłębiał, ale po prostu tak było. No i dlatego potem powstały artykuły, że osoby tam będą wnioskowały o to, aby ona poniosła konsekwencje i potencjalnie nawet i może za to siedzieć. No i jak mówisz takie kontrowersyjne rzeczy, jak to, że komuś się należało coś takiego, to raczej licz się z tym, że potem to będzie ci wyciągane.
Nikt, żaden influencer nie stanie w mojej obronie, nawet ci wszyscy, których miałam za super influencerów, bo robili ze mną takie super jakby wywiady.
Nie, Najka teraz jest na niższym swoim punkcie i osoby, które ją kiedyś lubiły, już ją nagle nie lubią, bo nie mają z niej korzyści. Niemożliwe, nie brzmi jak świat influ. Ale ja będę tym, który stanie w obronie mojej bogini.
I te wszystkie osoby, które po prostu próbowały zrujnować mi życie i się im udało, że ja nawet teraz pracy nie umiem znaleźć. To jest hit.
To jest hit, naprawdę to jest hit, że pracodawcy zamiast posłuchać mnie i tego, co ja mam do powiedzenia,
A to nie jest tak, że to nie przez innych, tylko przez siebie, jakbyś nie mówiła takich kontrowersyjnych rzeczy i za wszelką cenę chciała wzbudzić kontrowersję, to by ludzie nie patrzyli tak na ciebie, no to sobie przez własne słowa nie potrafisz znaleźć pracy. No i też przy okazji, jaka jest sytuacja na rynku, po prostu jest też trudno znaleźć teraz w tych czasach z pracę, to przy okazji.
to się żygać chce naprawdę. Czemu nie ma tutaj na polskim internecie kogoś, kto by mi pomógł?
O, to ja będę twoim Wardęgą, a ty moim Leksiem. Znaczy ona tak to porównuje swoją sytuację do sytuacji Leksia i mówi, dlaczego Wardęga jej nie obroni. <laughs> Ale to będę ja, za chwilę obejrzymy jeden z najnowszych filmów, bo 9 października wrzuciła Najka. Tytuł Kolorowanie dzieci. Najka jest na nie. I dowiemy się, dlaczego możliwe, że nie może znaleźć pracy.
Powoli z zachodu idzie do nas cały ten kolorowy świat. Wchodzi do szkół, wchodzi do pracy, wchodzi do mediów, wchodzi do naszych głów, jak i również do głów naszych dzieci, naszego młodego społeczeństwa, w którym już teraz w momencie propaguje się rzeczy, które nawet nie są zgodne z nauką i zgodne z biologią
Chyba wszyscy wiemy do czego to zmierza, ale moja opinia jest taka, że ja wolę kolorowy świat od tego szarego. Bo w jednym każdy każdego akceptuje, a w drugim właśnie powstają takie filmy jak Najka.
męskiej. I kochani, ten nauczyciel, czy to w mniejszym, czy większym stopniu, jakby wskazywał nam drogę, że my, nauczyciele młodzi, praktykanci, mamy to akceptować, mamy dzieciom pozwolić być takimi, jakie są i trzeba je jakby pomagać im rozwijać się w kierunku, w którym one chcą dążyć.
Tutaj się ciekawego czegoś dowiadujemy o Najce, czyli to, że ona była na studiach, gdzie się uczyła, żeby być nauczycielką. <laughs> No i na tych studiach jakiś tam nauczyciel powiedział, był taki chłopczyk, który znolifował, że tak to ładnie powiem, bo nie mogę mówić bezpośrednio, bo jak nagrałem film o tym, że Nolif ma dramę, to z automatu dostałem żółty dolar, nie wiem, YouTube jakoś nie lubi chyba nolifów, w sensie wiecie, tematów, no dobrze wiecie, o co chodzi, no. I Najka tutaj ma zażalenie, że jakiś nauczyciel ją uczył, żeby ona akceptowała dzieci takie, jakie chcą być i pomagać im, żeby ona pomagała tym dzieciom rozwijać się w kierunku, jakie one chcą. No, niemożliwe, no. <laughs>
To dzieciakom jeszcze pozwala się wejść w to głębiej, w ten świat kolorowy. A to, kochani, później, w późniejszych latach powoduje właśnie zaburzenia, o których kiedyś mówiłam.
A to nie tak, że prędzej, nie wiem, ja bym na przykład lubił kolekcjonować kamyki, a ty mi mówisz, że kamyków nie mogę kolekcjonować, że nie można kolekcjonować kamyków. No to jakbyś mi blokowała to, że nie mogę kolekcjonować kamyków, to nie tak, że prędzej bym miał zaburzenie związane z tym, że nie pozwalasz mi kolekcjonować kamyków, niż jakbyś po prostu mnie nauczyła o kamykach?
Również taka sytuacja genderowego terroru zaczęła się, kochani, w Irlandii, gdzie to jeden nauczyciel został zawieszony po tym, jak nie chciał używać dziewczęczego imienia w stosunku do chłopaka.
Jakby został zawieszony, tam później w pewien sposób nawet poszedł do więzienia.
W pewien sposób poszedł do więzienia? Nie, dostał zakaz sądowy zbliżania się do szkoły, bo po tym jak został zawieszony i płacili mu za to zawieszenie, to on sobie wrócił do szkoły. No to po tej akcji dostał zakaz sądowy i złamał zakaz sądowy, dlatego poszedł do więzienia. A Najka tu opowiada, jakby on bezpośrednio poszedł do więzienia za to, że nie stosował się do zaimków.
W coraz większej ilości szkół w Polsce dzieci są poddawane łamaniu swojego sumienia, swoich jakby poglądów i wciskania im na siłę treści właśnie kolorowych.
A gdyby tak patrzeć z drugiej strony, to nie tak, że na przykład na religii w Polsce tylko się uczysz o jednej religii, jest to ci sforsowane też z góry, jakby to jest też hipokryzja?
Takimi nazwami jak o, że to jest tolerancja, zapobieganie dyskryminacji czy akceptacja różnorodności.
No tak, no to jest logiczne, jeżeli uczysz się o czymś, to prędzej nie będziesz zdziwiony, jak to zobaczysz. Na przykład, nie wiem, w Polsce nie jesteśmy uczeni o innych religiach, innych rasach i dlatego nagle jak jest czarnoskóry, to czarnoskóry. Ale co to zmienia, że się o czymś uczysz? Jeżeli się uczysz o, nie wiem, na przykład w psychologii to, jak działa, nie wiem, mózg mordercy, to oznacza, że chcesz być mordercą? No nie.
My, pracownicy, nie możemy, kochani, zostać zmuszani, jakby być tak jakby napastowani, jakby nękani za to, że nie robimy czegoś niezgodnego ze swoim sumieniem. My,
A powiedz to komuś na kasie, który pracuje i musi na przykład skanować mięso, jak jest wegetarianinem. No to co, no to ma nie skanować tego mięsa?
pracodawca jest zobowiązany szanować godność i inne dobra osobiste pracownika, także pracodawca nie ma prawa nikomu nic narzucać, żeby przekazywać dzieciom inne treści niż po prostu takie, jakie naprawdę chce, od takich, jakich marzy.
<laughs> To co, powiedzmy, że jest pan od matematyki, nie? Jakiś nauczyciel od matematyki, on przychodzi na lekcję i nagle po obejrzeniu Najki twierdzi, nie, ja chcę być nauczycielem od polskiego i nagle ludzi z matematyki zaczyna uczyć polskiego, dlatego że nie można mu narzucać, co ma uczyć? <laughs>
Jedna wielka bańka mydlana, która prędzej czy później, kochani, pęknie, a my obudzimy się w całkowicie innym społeczeństwie, gdzie młodzież będzie miała, nazwijmy to tak, przeprane mózgi, bo dzieciom wmawia się coś innego niż jest prawdą, coś innego niż jest związane z nauką, niż jest potwierdzone faktami naukowymi.
Ogólnie, żeby nie było, ja sam jestem katolikiem, więc mnie proszę tutaj nie atakować, ale dla mnie to jest bardzo sprzeczne, bo pierwszy raz chyba widzę, żeby jakaś katoliczka się powoływała na naukę jako dowód na jej rację. To nie jest tak, że nauka jest totalnie sprzeczna z religią i w sumie według nauki nawet religia nie istnieje. Ja miałem jeszcze trzeci film Najki obejrzeć, ale tak szczerze mówiąc nie chce mi się po prostu, wystarczy mi Najki na jeden rok. Serio, no do końca roku już jej nie chcę widzieć, tak szczerze mówiąc. Ja jakby na Twitterze już nawet zablokowałem Maję Staśko, więc tym bardziej Najkę też nie będę oglądał, bo na nowy rok ją odblokuję, obiecuję, ale póki co mi się po prostu nie chce. To było tak męczące, słuchajcie, te wszystkie tweety i tak dalej. Nie, nie, nie.